Czy żałuje pan, że już nie musi pan codziennie jeździć na Zamkową 16 do budynku zwanego ratuszem?
I <laughs> to nie jest problem dotyczący żałowania, bo ja tam nigdy nie żałowałem, że z domu wychodziłem. A nigdy nie było takiej sytuacji, że oj, jutro muszę iść do pracy, w niedzielę zbliża się poniedziałek, iść do pracy. Nie. Ta praca sprawiała mi ogromną satysfakcję. Natomiast fakt, jaki się stał, autentycznie ktoś mi pomógł w tym, żebym mógł sobie wreszcie odpocząć i odrobić stracony czas straconych urlopów, których do tej pory nie było.
Czy trzyma pan kciuki za swojego następcę, pana prezydenta Grzegorza Mackiewicza?
Boli mnie kciuk i nie mogę go trzymać.